Witam serdecznie. Dzisiaj mamy 28 marzec. Zaraz będziemy rozsiewali nasionka na rozsady. Czy późno? Możliwe, ale ja nie mam więcej czasu ani miejsca, więc robię to zazwyczaj 1 kwietnia. I teraz na początku pokażę to, co kupiłam mojej mamie. Złożyła zamówienie, ja jej zakupiłam to. Zatrwian. Nie wiem, co to w ogóle jest. Nigdy nie widziałam tego. Zobaczymy, co to będzie. Lewkonia, ulubiony kwiat mojej mamy. Chyba lubi różowy, <laughs> bo zamówiła takie różowe kwiatki 3 razy. Platykodon. Ja to znam jako balonblumen, czyli ze względu na swoje pąki kwiatowe wyglądające jak balon, nazywa się w Niemczech właśnie kwiat balon. Żmijowiec. Gdzie ona go widziała, też nie wiem, nie znam się, nie widziałam takiego czegoś. Zobaczymy, jak to wszystko u niej wyjdzie. Oczywiście rzodkiewka, kalarepa bardzo lubimy, dynia Atlantic Gigant. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Co kupiłam dla mojej siostry? Zażyczyła sobie fasolnik chiński. Podobno mają mieć metrowe fasole. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Lubi bazylię, więc jej kupiłam bazylię sałatową. Rzodkieweczka oczywiście. Zażyczyła sobie jakikolwiek arbuz, więc wzięłam Sugar Baby. Podobno jest mały i w naszych warunkach zdąży dojrzeć. A zamówiła sobie fasolkę Yin Yang. Tutaj odsłonimy. Ach. <laughs> Bardzo ładnie to wygląda. Ciekawe, czy plenne. Nie wiem. Zobaczymy. Wszystko będzie się okazywało. I to zaraz. Wiadomo, że fasolka to dopiero w maju. Oczywiście. To, co ja mam. Warzywka, buraczki podłużne, dla nas najlepsze, zawsze mało miejsca zajmują. Groszek, bardzo dużo groszków. Jeszcze pewnie gdzieś dokupię, bo my uwielbiamy groszek. Trójka dzieci i groszek to jest po prostu, każde dziecko lubi groszek, tak ja sądzę. To jest cebula zimująca, więc dopiero będziemy na jesień siali. To posiejemy sobie na wiosnę, to jest siedmiolatka, więc będzie przez parę lat. Taki gruby szczypiorek. Tutaj rzodkieweczki każdego rodzaju. Ile by nie było, to u mnie wszystko zejdzie, bo mój mąż bardzo lubi rzodkiewkę. Pewnie tylko to i ogórki jada z mojego ogrodu, bo nie przepada za zielenizną. Tutaj sałaty pewnie jeszcze dokupię, bo chociaż mam z tamtego roku jeszcze stare nasionka, także na pewno jeszcze będą kiełkowały, więc może nie będę kupowała, bo po co. Co jeszcze? Ogórek śremski 2 razy.
Może jeszcze coś dokupię. Śremski, bo i kiszony, i korniszony z niego wychodzą. Może jest trochę kujący, to fakt, ale jest plenny. Jeżeli szpinak, to tylko matador. Fakt, w lato go nie uprawimy, bo szybko wyrasta w pędy nasienne, ale w tym momencie od razu matador, bardzo dobry szpinak. Jeszcze fasolka. Oczywiście to jest jedno opakowanie, to jest o wiele, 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 wiele za mało, ponieważ my uwielbiamy fasolkę, szczególnie moje dzieci. I jeszcze mam tutaj o taki piękny rącznik. Kwiatki. Też posiadam kwiatki <laughs> Przypołudnik. Mało znana roślinka, tak sądzę. W południe otwierają się kwiatki, normalnie jest dywan kwiatowy. Bardzo fajna roślinka. Bratki, no i na ten rok posiejemy pewnie w czerwcu, że był na następny rok. Takie inne, zobaczymy. Chaber cesarski. No musiałam to mieć. Nigdy nie widziałam czegoś takiego i musiałam to sobie kupić. Rodochiton. Pnącze jednoroczne. Gdzieś zobaczyłam, no i stwierdziłam, że no w tym roku z tego tytułu, że jest dużo czasu, bo siedzimy w domu, tak jak wszyscy powinni siedzieć w domu, jeżeli mogą. Dlatego będzie tych kwiatków trochę więcej, to więc to jest pnącze. Tunbergia to też pnącze. Jeszcze oczywiście wilec, niebieski wilec będzie, a to już z moich nasion będzie. Wiele razy widziałam, chociaż u mnie się może nie udać, to jest werbena patagońska, bo ona lubi suchą powierzchnię, piaskowate, przepuszczalne podłoże, a niestety ja mam glinę, po prostu glinę, tragiczną glinę i będzie to pewnie problem. Łubin trwały. Myślałam, że kupuję ten taki jednoroczny, że rośnie już w tym roku. Możliwe, że nie będzie go w tym roku, dopiero następny rok i będzie wielokrotnie będzie kwitł wiele lat z rzędu. Zobaczymy, jak to wyjdzie. To kiedyś moja mama miała. I pamiętam w dzieciństwie, że właśnie biegałam z tymi kwiatkami i my to mówiliśmy na to lisi ogon. Zobaczymy. Zawsze chciałam to mieć, naparstnica purpurowa. Wiadomo, siejemy w tym roku, dopiero będzie kwitł w następnym, więc jeszcze się nie pocieszymy w tym roku tymi kwiatkami, ale za rok oczywiście. Groszek pachnący, super, często robię z nich bukiety. Bardzo ładnie pachną, bardzo ładnie wyglądają. Pną się po czymkolwiek, co tam podstawicie. Ja zazwyczaj przy płocie, przy murze. No, pnące rzecz bynajmniej.
Ja posiadam onętkę, tak? Onętka, kosmos, warszawianka, różnie to mówią. Zawsze uprawiałam taką normalną, taką pojedynczą i tam też na pewno będę miała, bo ona się rozsiewa co roku sama z siebie. A dodatkowo będziemy mieli jeszcze pełne. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że ładnie wyglądają. Ta warszawianka, no ja zawsze mówię, to warszawianka, ona jest bardzo efektowna i dużo jej jest i nie wymaga dużej opieki. Tutaj mamy ostróżki. I teraz tak, jest trwała i letnia. Letnia wysiewa się co roku z nasionek, sama z siebie, bo ma mnóstwo nasion i nie trzeba jej więcej rozsiewać. Ona rozsieje się i co roku kwitnie, przekwita, wysypują się nasionka i mamy co roku nowe roślinki. A to jest trwała, więc na pewno w tym roku posiejemy, nie będę miała z tego jeszcze w tym roku nic, ale potem będzie trwała jako belina. Czyli będą zielone części i już nie z nasionek, tylko by się rozmnażało, tylko właśnie z tej byliny. Także bardzo lubię te kwiatki, więc i te lubię, i te lubię, więc musiałam kupić obydwie części, szczególnie, że z tej jeszcze nie będę miała w tym roku kwiatków ani uciechy, więc te na pewno pomogą mi poprawić sobie humor. I to jest jeszcze mak pełny, chociaż sąsiadka ma chyba taki czerwony, no tak ładnie u niej wyglądał, że musiałam sobie zamówić takiego. Ale od niej też powiedziałam, już tam poszłam do niej, znaczy poszłam z daleka, krzyczałam, żeby się nie spotkać z nią, bo to niedawno było, czy jak już będzie czas, czy użyczy mi parę sadzonek, bo to wiadomo, mak się rozsieje i później będzie miała tego mnóstwo na ogrodzie, pewnie połowę powywala, a ja z chęcią przyjmę, więc zobaczymy. Ale swój też kupiłam na wszelki wypadek. I teraz jeszcze tutaj pokażę. Mówiłam, że będą papryczki i są papryczki. Są papryczki. Tu jest jedna. Ups, tutaj jest jedna. Coś tak ze światłem kiepsko chyba. Są tutaj schowane. Wszystko rośnie tutaj. Druga, trzecia, czwarta. Wszystko jest. Tu bazylia rośnie. Mówiłam, że wyrośnie bez problemu. Wyrośnie. Tutaj, jak widać, pęd nasienny amarylisa. Czyli nie zagłodziłam go. Wszystko jest z nim ok. Będzie pięknie kwitł. I jeszcze co? O, nasz por. Ładnie wygląda, ładnie wygląda. A tutaj <laughs> trzy nowe odmiany pomidorów posiałam, bo już nie miałam gdzie, więc dorzuciłam tutaj. Po co ma stać puste opakowanie? I zaraz będziemy tutaj rozsady robili tego, co się da.
Jest tego trochę, więc będzie dużo pracy, dużo pojemniczków. Wiadomo, że jeszcze słonecznik ozdobny, ale to mam swoje już nasiona, więc nie kupowałam. Bardzo piękne. Słonecznik gigant posiadam, też już tylko swoje nasiona, więc nie pokazuję tutaj, no bo <laughs> nie za wiele mogę pokazać. Mówiłam, wilce oczywiście będą, aksamitki, nasturcje, takie zwisające będą ładnie, mam nadzieję, z balkonów. Także mam nadzieję, że będzie ładnie. Pokupowałam sporo lilii, więc lilie będę teraz wsadzała, w zasadzie mogę. Także trochę tego jest. Człowiek siedzi w domu, to na internecie szuka rzeczy, które go interesują. I w tym roku mogę powiedzieć, że chyba kupiłam wszystko, co chciałam. Oczywiście siostra i mama sobie pokupowały jeszcze swoje rzeczy. To nie jest powiedziane, że to jest tylko to, co tutaj jest. Wiadomo, warzywa. Moja mama zawsze ma wielki, piękny ogród warzywny, z którego dzięki Bogu mogę korzystać. To jest naprawdę dobrodziejstwo, no bo ja tutaj jednak na swoje użytek, na już, na zjedzenie, tak? A na przetwory czy cokolwiek to zawsze do mamusi zajeżdżam i dzięki Bogu mogę u niej takie dobrocie sobie spożywać. Także będę pokazywała, co z tego wszystkiego wyszło, jak to wyszło. Mam nadzieję, że było ciekawie. Jeszcze tylko jak mi się uda, pokażę Wam rącznik. Nie wiem, czy widzieliście kiedyś nasiona rącznika. <laughs> Normalnie jak kleszcze. <laughs> Bardzo mi się podobają. Zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie. Nigdy rącznika nie uprawiałam, ale widywałam go. Zobaczymy. Mam nadzieję, że za płotem sobie poradzi. Także mam nadzieję, że Wam się podobało.